Pięć filmów przydatnych na maturze. Film, podobnie jak literatura, to jeden ze sposobów opowiadania historii. W każdej z filmowych opowieści odnajdziesz te same wątki, motywy, uczucia, typy bohaterów, których znasz z literatury, a w niektórych mamy wręcz do czynienia z prawdziwą kumulacją wątków i motywów do wykorzystania na maturze. Na pierwszym miejscu w tym zestawieniu umieściłam Hobbita w reżyserii Petera Jacksona. To kopalnia motywów i o tyle łatwa do wykorzystania, że film jest adaptacją powieści Tolkiena o tym samym tytule. Motyw pierwszy narzuca się sam. Zawarty jest zarówno w podtytule powieści, jak i filmu. Tam i z powrotem. A więc podróż. Podróż, wędrówka, wędrowiec. Bilbo Baggins, stateczny hobbit, mieszkaniec Shire, daje się namówić czarodziejowi Gandalfowi na podróż w kompanii krasnoludów, którym przewodzi Thorin Dębowa Tarcza. Wyprawa, w którą wyrusza, diametralnie zmieni jego życie, bo każda podróż zmienia wędrowca. Motyw domu. Ten motyw możemy przywołać w kilku ujęciach. Dla Bilbo Bagginsa dom to bezpieczne miejsce, miejsce, do którego tęskni i przez większą część wędrówki żałuje, że go opuścił. Dla krasnoludów, które utraciły swój dom pod samotną górą i w wyniku wyprawy chcą go odzyskać, dom to przedmiot wspomnień, marzeń i nadziei na powrót. Z kolei dom Beorna, gdzie wędrowcy znaleźli schronienie przed ścigającymi ich orkami, to dom twierdza, bezpieczna przystań. Motyw władzy. Władza to wielka odpowiedzialność. Jednostki słabe mogą nie unieść jej ciężaru. Władza pozwala decydować o życiu i śmierci innych. I znów mamy tu kilka ujęć tego motywu. Thorin Dębowa Tarcza odzyskuje samotną górę i królewską koronę, ale zaślepiają go pycha i chciwość. Rozsądny przywódca zaczyna zmieniać się w tyrana. Esgaroth to miasto położone na jeziorze, dokąd przybywają krasnoludy w drodze na samotną górę. Miastem rządzi skorumpowany, chciwy i tchórzliwy namiestnik, który zamiast organizować obronę przed nadciągającym smokiem, ucieka.
I Bilbo Baggins po zdobyciu pierścienia potrafi stać się niewidzialny. Pierścień daje mu wielką władzę. Niewidoczny dla Golluma może go uśmiercić, a jednak tego nie robi. Motyw miłości. Ten motyw nie występuje w powieści Tolkiena, ale został wprowadzony przez scenarzystów do filmu. Krasnolud Kili z wzajemnością zakochuje się w elfitce Tauriel. Uczucie łączące tych dwojga to przykład miłości przełamującej bariery, uczącej odpowiedzialności i poświęcenia. Motyw cierpienia to motyw przewijający się niemal przez cały film. Mamy różne jego ujęcie. Wędrowcy cierpią trudy długiej i niebezpiecznej wyprawy. Właściwie każda przygoda to cierpienie, począwszy od troli, które chciały ich zjeść, przez dramatyczną ucieczkę przed orkami Azoga Plugawego, sieci pająków w mrocznej puszczy, więzienie elfów, aż po finałową bitwę pięciu armii. Również cierpienie po utracie ukochanego stało się udziałem Tauriel. Cierpią również mieszkańcy Esgaroth, które zostaje zaatakowane i zniszczone przez Smauga. Motyw miasta. Możemy przytoczyć dwa wątki, czy też ujęcia tego motywu. Miasto Dale u stóp Samotnej Góry to dawna siedziba rodu Thorina Dębowej Tarczy. Upadło zniszczone przez smoka. Przez ruiny Dale przechodzi wyprawa Thorina, zmierzająca do siedziby Smauga. W tych ruinach chronią się też mieszkańcy zniszczonego Esgaroth. I Esgaroth, miasto na Jeziorze Długim, jedyna większa ludzka siedziba w Erebornie. Mieszkańcy udzielili pomocy wyprawie Thorina. Smaug zemścił się za to, doszczętnie niszcząc miasto. Przemiana. Ten motyw możemy wykorzystać w odniesieniu co najmniej do trzech bohaterów. Bilbo Baggins. Przemiana następuje w następstwie podróży, w którą wyrusza z krasnoludami. Stateczny, nieco zasiedziały i rozmiłowany w drobnych przyjemnościach hobbit zmienia się w odważnego, sprytnego wojownika, dla którego ważne są takie wartości jak honor, przyjaźń, lojalność i zaufanie. Gollum Smigol. Przyczyną przemiany dobrotliwego hobbita Smigola w odrażającą i żałosną poczwarę, jaką stał się Gollum, jest moc pierścienia, który zdobył przed laty, mordując przyjaciela. Zło zamknięte w pierścieniu wywiera ogromny i niszczący wpływ na każdego jego posiadacza.
I Thorin Dębowa Tarcza. Po zdobyciu bogactw Samotnej Góry i odzyskaniu królewskiej korony, Thorin ulega chciwości. Z odpowiedzialnego, godnego zaufania przywódcy zmienia się w samolubnego, podejrzliwego, zaślepionego złotem tyrana. Ojczyzna. Miasto Dale i Samotna Góra to ojczyzna Thorina Dębowej Tarczy i jego kompanów. Przed laty wpadła w łapy Smauga. Wspólna wyprawa krasnoludów z Bilbem i Gandalfem ma na celu odzyskanie ziemi przodków. Motyw wyboru. Wędrówka, w którą wyruszył Bilbo Baggins, co i rusz stawia go w obliczu kolejnych wyborów, raz o większym, raz o mniejszym znaczeniu. Bilbo wychodził z tych prób zwycięsko, podejmując decyzje godne pochwały. Na przykład w jaskiniach Gór Mglistych miał okazję zabić Golluma, a jednak darował mu życie, uznając, że każdy ma prawo żyć. Już po przejęciu Samotnej Góry Bilbo, zaniepokojony postępowaniem Thorina, ukradł arcyklejnot Thraina i oddał go Gandalfowi. Zapobiegł tym rozlewowi krwi. Jeśli uważnie przyjrzysz się filmom, które znasz i lubisz, odnajdziesz w nich całe mnóstwo motywów, które z pożytkiem możesz wykorzystać w czasie egzaminu maturalnego jako wybrany tekst kultury lub jako kontekst.